Już, już. Słuchajcie, fantastycznie. Dziękuję Ci, Lewi, za włączenie nagrywania. Witam Was bardzo serdecznie, mam taką śliczną łapkę pocieszenia. Witam bardzo, bardzo serdecznie na właśnie otwieranym zakończeniu konwentu, żeby nawiązać do suchara z piątku. Yy, przygotował nam pan Kurczak, który jest z nami tutaj na sali, przygotował taką piękną prezentację, którą za chwilę z przyjemnością pokażę, dzięki której nie zapomnę <laughs> wymienić wszystkich, których chciałabym podziękować, tak jak zrobił to Zefir w dwa tysiące dwudziestym roku, nigdy mu tego nie wybaczymy. Przede wszystkim dziękuję Wam bardzo za obecność na Konline, za obecność na konwencie, który jasne miał swoje niedociągnięcia, ale mam wrażenie, że, że jednak udał się, udał się bez większych problemów. Byłam bardzo, bardzo zaskoczona i zachwycona tym, jak dużo ludzi przychodzi na różne punkty programu. Teraz na zakończenie konwentu przyszły dwadzieścia dwie osoby, jakby to się, to się normalnie nie zdarza. I myślę, że, że faktycznie udało się w dużej mierze trafić w taką atmosferę coziness, właściwie w atmosferę braku stresu. Mam nadzieję, że tak jak mi, tak również Wam Konline dał po prostu trochę frajdy, trochę nowych znajomości i trochę nabijania się ze spleśniałego sera na kanale Strefa Gastro. Widzę, że ostatni spóźnialscy do nas jeszcze dołączają. Dzień dobry, ostatni spóźnialscy, nie szkodzi, poprzednie trzydzieści sekund będzie już nagrane na YouTubie. Słuchajcie, jadąc dalej naszą przepiękną prezentacją, chciałabym przede wszystkim podziękować swojemu zespołowi. W programie mieliśmy Kornelię, Kapibarę, Mojżabę, Ezechiela i Grześka Zippo. Grześka zaczęłam przezywać Zippo od tego, że się odpala, dzień dobry Tamonku, od tego, że się odpala i zaczyna płonąć jasnym płomieniem. Bardzo go za to kochamy, ale również zasługuje na złośliwą ksywkę. Od helperów mieliśmy Lewi, od technik, technikaliów, prawie powiedziałam, że od techników, mieliśmy Anwarda oraz, oraz Simpsona. Osobą zaufania była Zuzu, tłumaczeniami zajmowała się Róża, w promocji bardzo silny team pod wezwaniem Kotonatora i pana Kurczaka. I wreszcie koordynacją zajmowałam się ja razem, razem z Mojżabą. To jest zespół, który przygotował dla Was Konline. Mam nadzieję, że nie przynieśliśmy wam wstydu, nam sobie nawzajem wstydu, ale nie zrobilibyśmy tego, gdyby nie pomoc gżdaczy, wśród których właśnie chciałam podziękować wszystkim, to znaczy Arte, Iw, prawdopodobnie Iw, jeżeli Iw twoją ksywkę czyta się jednak jako Ew, to proszę krzycz na mnie, Fernowi, Grey Wolfowi, Kici, Nomadowi i Radnerakowi. To są gżdacze i helperzy i helperki, którzy towarzyszyli wam podczas, podczas prelekcji, włączali nagrywanie, wyłączali nagrywanie, rozwiązywali problemy techniczne. Mega, mega dzięki za świetną robotę w czasie całego konwentu. O, mówiłam, że Kurczak zrobił bardzo fajny efekt na temat tego, ile właściwie będzie sesji na Konline. Do tej pory odbyło się ich siedem, jedna jest w trakcie, dołączył do nas Demonek, który przerwał swoją sesję specjalnie, żeby wpaść na, na zakończenie konwentu. Dziękuję, jest to, jest to bardzo blisko mojego serduszka. Być może będzie ich osiem, ponieważ ostatnia zgłoszona sesja dzieje się po zakończeniu konwentu, czyli o godzinie osiemnastej. W tej chwili wydaje się, że ta sesja się odbędzie, no ale dopóki nie będzie godzina osiemnasta, nie mam pewności, czy tak, czy nie.
Konline, czyli Discord, jest dla Was cały czas otwarty, spokojnie możecie z niego korzystać. Jeżeli ktoś na sali chciałby zhijackować głosówkę i zrobić karaoke, be my guest, jak najbardziej możecie to zrobić. Wiem, że przecież takie rozmowy już były. Oprócz sesji, które, tak jak mówię, jeszcze się będą, jeszcze trwają, jeszcze się będą odbywać, mieliśmy trzydzieści cztery prelekcje, mieliśmy szesnaście audycji w Radio Konline oraz trzy słuchowiska nagrane wcześniej, puszczone dla Was na kanale ze słuchowiskami. Było to możliwe również dzięki partnerom, nie tylko dzięki autorom, nie tylko dzięki zespołowi, ale również dzięki partnerom. Na sali mamy Diabła, który reprezentuje RPGatkę. Razem z nim RPGatkę robił Dredu. Partnerował... Proszę. Coś, coś powiedziałam nie tak, prawda? Diabeł umiera. Nie, okej, nie umiera, w porządku. W każdym razie wśród partnerów mieliśmy RPGatkę, mieliśmy też Husom, mieliśmy troje gości, Petera Wattsa, Gillian Polak oraz Joannę Krystynę Radosz, której w piątek, co prawda, T-Mobile urwał od internetu, obecny na sali Demonek wie, że to jest prawdziwy problem, ale dzisiaj udało jej się na szczęście, na szczęście do nas dotrzeć na, na audycję. Mieliśmy też naszego własnego osobistego poltergeista, którego Kotonator szybciutko nazwał Papu, to znaczy po pierwsze w piątek tuż przed konwentem musieliśmy wymienić wszystkie linki, bo się okazało, że nagrywanie nie działa, trzeba to zrobić z innego konta, po drugie bot się wypierdalał, po trzecie czasami niektórym wyłączało mikrofon, tutaj szczególnie <laughs> pozdrawiamy mister Greena, który przez całego, cały Konline dzielnie walczył ze swoim Discordem po swojej stronie. Za wszystkie takie drobiazgi odpowiedzialny był nasz poltergeist Papu, który, miejmy nadzieję, nakarmiony trochę cukrem, jak wiemy, cukier jest odwrotnością soli, będzie już spokojniejszy przy następnych eventach. Jeżeli chodzi o liczby, to tyle w, kon-, w Konline. Dziękuję jeszcze raz Kurczakowi za złożenie w niesamowitym tempie tej, tej króciutkiej prezentacji. I zostawiam was z tym oto przepięknym Pegazem, którego mam też teraz na koszulce, bo oczywiście nie byłabym sobą, jakbym nie namówiła was, żebyście kupili sobie koszulki. Wydaje mi się, że sklep będzie... O, i Ziemek też ma, można popatrzeć. Wydaje mi się, że sklep będzie otwarty jeszcze przez około tydzień. Kotonator, popraw mnie, jeśli się mylę. To dla osób spóźnialskich, bo oczywiście co Konline, co konwent są ludzie, którzy mówią: Mau, bo ja nie zdążyłam kupić na konwencie, co ja mam teraz zrobić? Więc to jest twoje przypomnienie, jak nie kupisz, to nie będzie. Nie będzie później dodruków, nie będzie później dostępu do tych koszulek. Albo je trzeba kupić teraz, albo pożegnać się z nimi na wieki. Uff. <clears throat> Okej. Okay. To ze wszystkich rzeczy, które <laughs> miałam przygotowane, Demonku nie szkodzi, mam nadzieję, że upierzesz na przykład na jutro. Już jutro będziesz żył wspomnieniami tego pięknego Konline'u. To wszystko, co miałam przygotowane dla was w tej chwili na zakończenie, również dlatego, że jak wiemy, mój mąż Ziemosław jest w kuchni i robi mi pyszne jedzenie, także oczywiście, że mi się spieszy, żeby iść zjeść pyszne jedzenie.
Raz jeszcze dziękuję Wam bardzo serdecznie za, za obecność w tym Konline. Mam nadzieję, że wyniesiecie z niego fajne wspomnienia, nowe, stare znajomości yy, i też, i też trochę nowych umiejętności, na przykład jak zbudować sandboxa albo jak rysować króliki jeżdżące na ślimak, ślimakach, because apparently it's a thing. A, i jeszcze, jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, mianowicie wszyscy znamy Zefiro Coelho, czyli poprzedniego koordynatora głównego Konline'u, ze słynnego stwierdzenia, że konwent to ludzie. No więc ja oczywiście mu zazdroszczę i też chcę być Mau Coelho. I ja z kolei mam takie powiedzenie, że konwenty składają się z dwóch typów ludzi, ze znajomych i z przyszłych znajomych. I bardzo jestem wam wdzięczna, że, że również w przypadku Konline'u to powiedzenie się potwierdziło. Uf. Ode mnie to tyle. Bardzo szybkie i bardzo sprawne zakończenie konwentu. Jeżeli chcecie coś jeszcze od siebie dodać, albo na przykład na kogoś nakrzyczeć, bo jak najbardziej też można, zapraszam. Jak nie, można się rozejść do obiadów.